Witam. Chciałabym przede wszystkim podziękować Szymonowi Kietlowi za nominowanie do Ice Bucket Challenge. Wszyscy wiemy oczywiście, że samo polanie się wody nie jest kwintesencją tego wyzwania. Najważniejsze tutaj jest zbieranie pieniędzy na stwardnienie, na chorych na stwardnienie zanikowe boczne. Jest to choroba, którą wydaje się, jeśli można sobie wyobrazić, to jedna z najgorszych, bo traci się samodzielność, staje się całkowicie zależnym od innym, pozostając całkowicie świadomym tego. Pieniądze oczywiście wpłacę. Przed polaniem mnie wodą chciałabym jeszcze nominować i dać okazję do sprostania temu wyzwaniu panu prezesowi Podimedu Pawłowi Szycko, pani wiceprzewodniczącej Rady Miasta Małgorzacie Bale i panu dyrektorowi Sapiku, panu Klimkowi. To wszystko i <laughs> niech się dzieje! Boskie!